Hej, właśnie teraz będziemy wyszukiwali mój kanał. Zobaczymy, czy w ogóle go y, ten wyszukamy. No to ja wziąłem P. Będzie chyba. I musimy wziąć nie to. Tak ciężko się to dziwnie te. Si. Ym. Okej, patrzcie, ja wpisuję i tu nadal, na dole ktoś tu jest. To chyba to my? Tak, to my. O Jezus, to jest. Ej. Ale ekstra. Gdzie tutaj? Bo mnie nikt tutaj nie... Niby tutaj, niby trzy. A u mnie to pokazuje mniej. Czekajcie, to... O, jeden, tutaj właśnie o to chodzi. Tu, o. To było fajne. Tu damy lajkusia. Tu nie trzeba. Tu też nie, tu też. Tu nie. Tutaj nie. O, to było fajne. Czekajcie, ja stąd wyjdę, bo nie wiem, o co chodzi tu. Nie wiem, o co chodzi, ale sobie, sobie pooglądamy sobie. Zobaczmy to. Jak ktoś, jak ktoś nie oglądał. Tylko autem, mama siedzi na telefonie. Ja szukam McDonald's. Viewers. Słucham muzyki. Siedzę, słucham jakby co. Co to będzie takie coś, co o tu chciałam włączyć i niechcący to usunęłam. Więc jakby co. Chciałam, że patrzy, szuka też McDonald's. Głodna, głodny. Brat. Ja. Cieszymy się, bo podjechaliśmy do McDonalda. Am, am, P H. Dawać, dawać, bo mi się już zaraz telefon rozładuje. Tu chciałam też i tak samo mi się, no, czego więc będziemy, to może być na miejscu. No. Bo tu mi się usunęło i tak chciałam. O Jezu, skończyło się. Aha, dobra. Chciałam jakby co na, na końcu miało być, że jesteśmy. Hmm. Może sprawdzamy pęki włączę.